PB Nieruchomości. Przewodnik po rynku. Zaprasza Anna Gołasa.
O tym, że ceny mieszkań są dla wielu Polaków zaporowe, mówi się już od miesięcy. Rynkowe dane ukazują skalę tego problemu. Z analizy Otodomu wynika, że w Warszawie metr nowego lokalu kosztuje średnio 17 200 zł. W Krakowie jest to 16 400 zł, a w Trójmieście 14 800 zł. O tym, czy potencjalni nabywcy mogą w tym roku liczyć na obniżki i jakie są szanse na program mieszkaniowy, porozmawiam dziś z Katarzyną Kuniewicz, dyrektor badań rynku w serwisie Otodom. Tradycyjnie zacznijmy jednak od podsumowania minionego tygodnia. Nowe dane nie pozostawiają złudzeń. Polacy rozpychają się na hiszpańskim rynku nieruchomości. Według Registradores de España zakupili tam w minionym roku ponad 4200 domów i apartamentów. Jest to wynik o 35% lepszy od rekordowego z 2023 roku. Agnieszka Marciniak-Kostrzewa, założycielka Agnes Inversiones, polskiego biura nieruchomości na Costa del Sol, uważa, że nie jest to ostatnie słowo polskich inwestorów na Półwyspie Iberyjskim. Hiszpania szykuje się bowiem na zmianę przepisów, które ograniczą udział w rynku nabywców spoza Unii Europejskiej. Wysoka temperatura w hiszpańskich nieruchomościach uderzyła w kondohotele w Polsce. Zdaniem ekspertów powodów, dla których branżę zaczyna zalewać fala restrukturyzacji, jest jednak więcej. Jan Wróblewski, współzałożyciel spółki Zdrojowa Invest and Hotels, wymienia wśród nich niezrealizowane obietnice ponadprzeciętnych zysków. Źródłem problemów finansowych branży są też nieznajomość rynku hotelarskiego i niczym nieuzasadniona wiara deweloperów w to, że każda lokalizacja się obroni. Ostatnio pisaliśmy o tym, że coraz więcej osób szuka mieszkań z drugiej ręki, ale to nie znaczy, że dochodzi do transakcji. Najnowsze dane Sonar Home dotyczące Warszawy potwierdzają ten trend. Średni czas sprzedaży nieruchomości z rynku wtórnego wynosi tu już 114 dni wobec 108 miesiąc wcześniej. W rynek mieszkań wierzy firma PrimeSpot, której kapitał w 7 lat wzrósł 17-krotnie. W tym roku spółka chce powiększyć go o połowę, szuka inwestora, który wesprze ją w rozwoju.
Lokum dla sztucznej inteligencji szykuje sobie firma Data4. Francuski operator centrów danych zdobył ponad 3 miliardy euro, z tego miliard na inwestycje w Europie, w tym w Polsce. Firma właśnie przeprojektowuje kampus pod Warszawą z myślą o nowej technologii, która zrewolucjonizuje rynek. W styczniu zainteresowanie zakupem mieszkania wzrosło, ale to nie znaczy, że dochodzi do transakcji. Tylko część osób z grupy popytowej może sobie bowiem pozwolić na taką inwestycję. Barierą jest zdolność kredytowa, ale i ceny. Z Katarzyną Kuniewicz, dyrektor badań rynku w serwisie Otodom, porozmawiam m.in. o tym, kogo obecnie stać na mieszkanie i jak stawki za metr będą się zachowywały w nadchodzących miesiącach. Zacznę od pytania, które sama często słyszę, choćby od znajomych, którzy pytają, co będzie się działo z tymi cenami mieszkań.
Mhm. Tak.
Chcemy kupić, ale nie wiemy, wstrzymywać się, nie wstrzymywać, będzie szło coś w dół. I ja w zasadzie też się wstrzymuję z odpowiedziami.
Mhm. Nie wiadomo, co powiedzieć, tak?
Tak.
Mhm.
Co wedle Pani prognoz będzie się z tymi stawkami za metr działo w tym roku?
No właśnie, bo tutaj to jest o tyle, to jest jedno z najtrudniejszych pytań, jakie ja słyszę. Między innymi z tego powodu, o którym Pani wspomniała na początku. To znaczy zazwyczaj pytają nas o to, w moim przypadku albo dziennikarze, albo firmy deweloperskie, ale też bardzo często pytają mnie o to znajomi. I teraz z tego powodu, że mieszkaniówka jest tematem, który jest tak niezwykle emocjonalny, dlatego że mieszkanie jest podstawową, bardzo ważną potrzebą, która musi zostać zaspokojona, a jednocześnie jest potrzebą, która jest wyceniana w tej chwili, jeśli chodzi o możliwość zaspokojenia tej potrzeby, bardzo wysoko, czyli ceny mieszkań są bardzo wysokie, to powoduje, że mówienie o tym, co się stanie w najbliższym czasie z cenami, jest bardzo trudne, ponieważ jest to zagadnienie zarówno stricte rynkowe, jak i niezwykle emocjonalne i takie społecznie ważne. I teraz gdybyśmy mieli tylko rozmawiać o tym, co się stanie w najbliższym czasie z cenami mieszkań, które są usługą, traktujemy je jak pewne dobro rynkowe i patrzymy w statystyki.
to w statystykach widzimy w ostatnim czasie, już w 2024 roku taka tendencja rosła, ona stawała się coraz bardziej dominująca, mianowicie, że ceny mieszkań kupowanych były wyższe niż ceny mieszkań kupowanych rok wcześniej. Czyli ceny mieszkań tych, które zostały kupione w 2024 roku, w takim prostym patrzeniu, można powiedzieć, rosły w stosunku do cen mieszkań kupionych w 2023 roku. I to w zasadzie można by było powiedzieć, dlaczego miałoby się to zatrzymać, skoro nie mieliśmy i nie mamy obecnie żadnego dopalacza w postaci programu wspierającego zakup mieszkania. No i tu wydałaby się sprawa jasna. Wtedy odpowiedź jest taka: nic się w otoczeniu szczególnie nie zmieniło, jest większa oferta, ale duża oferta mieszkań na rynku deweloperskim już była w 2024 roku, spora była na rynku wtórnym, więc nie mamy przesłanek, żeby powiedzieć, ceny będą się stabilizowały. Ale tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że wiele wskazuje na to, że te maksymalne poziomy cen, szczególnie jeśli chodzi o ceny mieszkań kupowanych, że my doświadczamy właśnie tych maksymalnych poziomów cen. Dlatego, że jest akceptacja dla wyższych cen po stronie popytu? Nie, dlatego, że grupa popytowa, która w tej chwili kupuje mieszkania, ci, których stać w tej chwili na zakup mieszkania, to są co do zasady osoby raczej bardziej zamożne i starsze od przeciętnie kupującego mieszkanie w 2023 roku. Czyli to zjawisko wzrostu cen, które widzieliśmy w 2024 roku, ma złożony charakter i swoje źródła przede wszystkim ma w zmianie po stronie popytu, ale nie w akceptacji dla wyższych cen, tylko w zmianie grupy popytowej, która kupowała mieszkania w 2024 roku. I teraz jak prognozujemy najbliższe miesiące, gdybyśmy patrzyli tak statystycznie, to na rynku widzimy to w aktywności zainteresowanych osób zainteresowanych zakupem na Otodom. Widzimy, że ta aktywność jest nadal bardzo duża, czyli jakby popyt, grupa popytowa zainteresowana zakupem mieszkania jest duża.
Czy to oznacza, że sprzedaż jest duża? No niekoniecznie, dlatego że tylko część osób z tej grupy zainteresowanej może sobie na ten zakup pozwolić. No i kto sobie na to pozwala? Ci, którzy sobie pozwalali w drugiej połowie 2024 roku, czyli ci, którzy mogli, których było na to stać. Wiele wskazuje na to, że ta sama grupa pozostaje nadal na rynku i kupuje mieszkania teraz w pierwszych miesiącach, w pierwszych tygodniach nawet tego roku 2025. Jak długo ta grupa na rynku pozostanie? A to jest raczej pytanie o to, jak długo ona będzie dominowała. Z całą pewnością ta grupa będzie dominowała wśród kupujących mieszkania tak długo, jak długo nie będzie jakiegoś przełomowego impulsu, który zmieni nam możliwości po stronie popytu. Wiele wskazuje na to, że w pierwszym półroczu tego roku ceny będą, być może nie będą rosły, mogą się stabilizować także ceny transakcyjne, ale jeżeli one urosną o 2-3% w stosunku do poprzedniego kwartału, nie zdziwi mnie to. Czy to będzie oznaczało większą akceptację dla wyższych cen? Otóż nie. Tej akceptacji dla wysokich cen po stronie popytu w całej tej masie osób zainteresowanych zakupem mieszkania nie ma dużej. Tu nie ma dużej akceptacji cen, nie ma nawet wielu możliwości, ale teraz doświadczamy, obserwujemy tych kupujących, których na to stać, a ta grupa jest zamożniejsza.
Pani Kasiu, powiedziała Pani o tym, że nie ma akceptacji dla cen, a jakie to są konkretnie stawki? Chodzi mi o te największe rynki i czy potencjalni nabywcy mogą liczyć na jakieś rabaty, ewentualne bonusy?
Tak. Te ceny, z którymi w tej chwili mają kupujący do czynienia, których doświadczają, i to nie jest łatwe doświadczenie, to są w przypadku największych rynków takie ceny: 17 200, około 200 zł za metr mieszkania przeciętnie w Warszawie, kiedy patrzymy na rynek deweloperski, 16 400 w Krakowie, 14 800 w Trójmieście, 12 700 w Poznaniu, ale również patrząc na rynki mniejsze, ale istotne, 11 600 w Lublinie, 10 tysięcy w Białymstoku, 13 400 zł przeciętna cena mieszkania oferowanego przez firmy deweloperskie w Szczecinie.
I myśl jest taka, czy w związku z tym taki kupujący może się zwrócić na rynek wtórny, czyli może przejść z tego zakupu mieszkania nowego na rynek wtórny, gdzie znajdzie mieszkanie, można powiedzieć używane, ale wcale na przykład nie stare jeszcze, czyli mieszkanie wybudowane w ciągu ostatnich 5-10 lat. Otóż nie mam dobrej wiadomości, dobrych informacji dla kupującego, który zwróci się na tych dużych rynkach na rynek wtórny, dlatego że w Warszawie spotka się z ceną 18,5 tysiąca za metr oferowanego mieszkania na rynku wtórnym. W Trójmieście 15 700, w Krakowie 16 800. Pewien oddech, można powiedzieć, nieprzypadkowo wspomniałam o rynku deweloperskim, o cenach mieszkań na rynku deweloperskim w Szczecinie, dlatego że na rynku wtórnym w tej chwili oferowane mieszkania w Szczecinie mają cenę 9900 zł za metr i w porównaniu z tymi 13 ponad tysiącami oferowanych mieszkań ceną oferowanych mieszkań przez deweloperów, mówimy o średnich oczywiście, no to tutaj ta różnica się pojawia i ewentualnie w tych mniejszych miejscowościach można szukać, w miejscowościach, mniejszych miastach, nie największych. Można znaleźć okazję, która wskazuje na to, że te ceny na rynku wtórnym są tańsze, niższe.
Ta obecna sytuacja jest trudna, wymagająca dla kupujących, ale też dla deweloperów. W jakiej kondycji obecnie są spółki i co Pani zdaniem powinno się wydarzyć, żeby ten rynek deweloperski się ożywił?
Rzeczywiście ta trudność to jest ten obszar, w którym możemy poczuć, że ten, kto słyszy, że firma deweloperska może jest w nie najlepszej sytuacji, to tu włączamy dość automatycznie emocje tych, którzy się stykają z tymi cenami mieszkań i myślą o marżach i myślą o tym, jak ogromne pieniądze trzeba wydać, żeby kupić no nie jeden metr mieszkania, ale zapłacić cenę całkowitą za mieszkanie, która zdecydowanie przekracza 700 tysięcy obecnie, patrząc tak globalnie na te największe rynki. Ale rzeczywiście trudność, z jaką ewentualnie mogą się w tej chwili, trudności, których doświadczają w tej chwili deweloperzy, Oprócz tych takich tradycyjnych trudności związanych naprawdę z nie najlepszą, jak to powiedzieć, z tym, no z takimi opiniami, które są niepochlebne, jeśli chodzi o te firmy, to taką podstawową trudnością jest to, jak dużo mieszkań jest obecnie oferowanych przez firmy deweloperskie. Dlatego, że przez cały 2024 rok, przez 11 miesięcy 2024 roku firmy deweloperskie wprowadzały na 7 największych rynkach w Polsce więcej mieszkań niż w tym czasie sprzedawały. Czyli przez 11 z 12 miesięcy nowa podaż przewyższała sprzedaż w danym miesiącu. W efekcie oferta, czyli to, co oferowały na koniec 2024 roku firmy deweloperskie, ale również w wynikach, które widzimy już na koniec stycznia 2024 roku, widzimy ofertę na poziomie ponad 57 tysięcy mieszkań oferowanych tylko w granicach administracyjnych 7 największych rynków w Polsce i mówimy tylko o mieszkaniach. Nie ma tam tej produkcji, nie ma domów, które deweloperzy również budują. Więc ten wzrost oferty jest bardzo duży, to jest niemal 20 tysięcy większa oferta niż rok wcześniej. I to jest główny kłopot po stronie firm deweloperskich, choć oczywiście można powiedzieć, jest to konkurencja, jeśli chodzi o firmy deweloperskie, a konkurencja zawsze działa dobrze dla rynku. Kłopotem, z którym się borykają firmy deweloperskie, to jest gwałtowność zmian, czyli to, jak szybko ta zmiana na rynku nastąpiła i to, że to nie jest pierwsza zmiana od wielu lat, to jest kolejna zmiana w ostatnich 3-4 latach, czyli te warunki prowadzenia takiej działalności zmieniają się bardzo gwałtownie i często, po prostu.
A czy wierzy Pani jeszcze w nowy program mieszkaniowy rządu, o którym się tyle mówi i to już od długiego czasu, a skutków wciąż brak?
Mhm. Nie ma rzeczywiście, zarówno nie ma potwierdzenia, jak i wydawało się, że już jest komunikat o tym, że programu nie będzie, ale okazało się, że jednak nadal są jakieś informacje, że być może jakiś szczątkowy program się pojawi, wspierający zakup mieszkania, po prostu mieszkania, bo tam nawet nie mamy konkretnej informacji, czy na rynku pierwotnym, czy na rynku wtórnym. Powiem uczciwie, że ja jestem przekonana, że w tej chwili, że taki naprawdę w niewielkim zakresie obejmujący bardzo potrzebujące rodziny, prawdopodobnie wielodzietne, program wspierający zakup mieszkania przez takie rodziny, że taki program będzie. Czyli że będziemy mieli w ramach szerokiego programu, który sądzę, że poznamy do połowy tego roku, takiego szerokiego programu przedstawiającego pewną politykę mieszkaniową obecnego rządu, że my poznamy taki program i że on obejmie zarówno część podażową, czyli usprawnienie procedur, być może otworzenie możliwości pojawienia się nowych terenów pod budownictwo mieszkaniowe, jak również duży blok związany z wspieraniem budownictwa komunalnego i budownictwa społecznego. To będzie prawdopodobnie największa część tego programu i że znajdzie się tam taki drobny komponent wspierający zakup mieszkania własnościowego, choć naprawdę uważam, że w tej chwili wiele wskazuje na to, że ten komponent będzie najmniejszy, najmniej znaczący w całym tym programie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była Katarzyna Kuniewicz, dyrektor badań rynku w serwisie Otodom. Za tydzień moim gościem będzie Paweł Skałba, ekspert Colliersa, z którym porozmawiam m.in. o powrotach firm do biur. Zapraszam także do subskrybowania newslettera PB Nieruchomości, które przygotowuję dla Państwa co wtorek. Dziś dziękuję za uwagę i do usłyszenia za tydzień.
Dołącz do wyjątkowej społeczności słuchaczy i czytelników Pulsu Biznesu. Subskrybuj nasz kanał, wyraź swoją opinię w komentarzu i udostępnij w mediach społecznościowych.